Siemano, siemano, siemano! Witam was już w siódmym odcinku Multi Jedzenie. Wiem, że jakieś, przez jakieś trzy miesiące nie było odcinka, ale znowu powraca serię. Yy, więc ja się ogólnie przeprowadziłem, yy, a teraz yy, możecie napisać w komentarzach, jeżeli pod, który podoba się wam najbardziej odcinek i jeżeli zobaczę komentarze, w który, pod którym, jeżeli zobaczę w jakimś odcinku najwięcej komentarzy, w tym, którym będzie najwięcej komentarzy po prostu, to on, to wtedy wszyscy ci widzowie, którzy dawali na tamten, na, akurat na tam, w tamtym produkcie komentarze, będą widzami, którzy mogą się cieszyć tak, że ja, że ja ich bardzo lubię, że zyskali popularność jakby na moim kanale, że na przykład, nie, tego, kogo będę widział najczęściej komentarze pod filmikiem, dostanie jakby, może kiedyś, jeżeli spotkam go w Minecrafcie, albo wiecie, że jak go gdzieś kiedyś mm, jak spotkam w Minecrafcie na serwerze, to dam mu dziesięć tysięcy złotych i będę mu je wpłacał, dopóki on dopóki ich, dopóki on będzie miał, no wiecie, będę mu je wpłacał przez przez będę mu je wpłacał po prostu. Aż, do, aż nie dojdę do dziesięciu tysięcy. I może i, ale musi mieć taki sam nick jak po, pod komentarzem, bo nie wpłacę. Ym, ogólnie to będzie na Realcraft. Serwer Realcraft to bardzo popularny, więc powinniście go znać. Dobrze. Więc przechodzimy do prezentacji produktu. Tutaj macie nazwę. Macie, co to jest? I tutaj jest ketchup łagodny widocznie. Czy na pewno? Tutaj macie jakiś bez substancji. K- czekajcie. Ko- konserwantowych. I proszę skład. Waga produktu. Tutaj kod kreskowy.
Zatyczkę by było bardzo łatwo otworzyć. Czekajcie. Zaraz zobaczymy. Ty, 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 ty. Ketchup otwiera się odkręcając naszą, naszą zatyczkę. Więc to na tyle z ketchup poduszki. Ketchup oczywiście pomidorowy od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. Został wytworzony w fabryce. Widzimy się w następnym odcinku i do zobaczenia. Cześć!